Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek, zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. Dzisiaj porozmawiamy o sytuacji na rynkach. Czy jesteśmy bliżej końca korekty, czy ceny akcji wrócą do wzrostów? Co będzie wspierać kontynuację hossy w najbliższych miesiącach, kwartałach? Czy po tak dużych zwyżkach, jakie obserwowaliśmy w tym roku, inwestorzy mogą liczyć na rajd Świętego Mikołaja, efekt stycznia? Zapraszam na rozmowę. A dzisiaj moim Państwa gościem jest Mariusz Jagodziński, doradca inwestycyjny, zarządzający funduszami, członek zarządu Mount TFI. Dzień dobry, Panie Mariuszu.
Dzień dobry, panie Darku, witam państwa.
To zanim przejdziemy do skomentowania sytuacji na giełdzie, może chwilkę porozmawiajmy o tych ostatnich danych z polskiej gospodarki, tych, które spłynęły na rynek w tym tygodniu. Panie Mariuszu, one są dobre albo nawet bardzo dobre, jak patrzymy na sprzedaż detaliczną czy produkcję przemysłową. To powinno sprzyjać spółkom, to powinno sprzyjać wycenom. Czy do czegoś możemy się przyczepić, patrząc na takie otoczenie makro?
No, jakby tak zacząć od pół szklanki puste, oczywiście trochę takiej polskiej tradycji, że trzeba znaleźć jakiś minus, bo generalnie to faktycznie te dane są dobre i to nie tylko te, ale i te sprzed poprzednich miesięcy też, za chwilę do tego wrócę, ale no pół szklanki puste to ewentualnie nasz duży deficyt budżetowy, ale kwestia budżetu, że użyję takiego określenia, przez rynek została już rozegrana 2 miesiące temu, jak on się pojawił. Tu chodzi przede wszystkim o skalę zadłużenia, wielkość deficytu i to, jak trudno się będzie sfinansować ministrowi finansów. Ale jeżeli będzie taki wzrost gospodarczy, jaki widzimy, nie tylko w trzecim, który już znamy kwartale, i w czwartym, 3,5 w górę.
Rzędu 3,5% w tym roku w górę właśnie.
3,5 w górę, dlatego że część banków nawet prognozuje w 26 4 punkty procentowe, a świeża, zupełnie świeża, bo z listopada prognoza NBP-u w tej swojej projekcji została podniesiona tam do 3,6, 3,7. Więc to jest bardzo dobry rezultat. I jeżeli będzie taki wzrost, to te obligacje się uplasują, tym bardziej ten pół szklanki puste w postaci wysokiego zadłużenia i trudnego budżetu, to ono nie jest aż tak groźne. Natomiast dane makro są po prostu świetne i wspomagające dla rynków akcji, ale też dla obligacji.
To mamy dane makro, a teraz w piątek będzie jakby kolejna paczka danych, to będzie wstępny szacunek inflacji za listopad. W kolejnym miesiącu, czyli w grudniu, posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, panie Mariuszu. Czy biorąc pod uwagę też to, że te tempo wzrostu wynagrodzeń, ono maleje, tak, to spada, czy rosną tutaj szanse na kolejną obniżkę stóp procentowych? No i ta obniżka stóp procentowych to też jest dobre środowisko, to też jest dobry sygnał dla firm, dla ich wyników, dla wycen, dla rynku akcji.
Tak, tu mamy takie kombo dobrych informacji i ta dana makro, czyli inflacja. Znamy inflację miesiąc po miesiącu i ona zaskakiwała in plus, czyli była coraz niższa, poniżej konsensusu.
Wydaje się, że inflacja jest pod kontrolą.
Tak, wygląda na to, że jest też poniżej konsensusu, bo było prawie trzykrotne w zasadzie zaskoczenie dla rynku, bo myślał 3, 3, 1, inflacja schodziła za każdym razem 2,9, 2,8 w ostatnich miesiącach. Zobaczymy, jaki będzie teraz odczyt, za chwilę ten przyspieszony, dosłownie za kilka dni. Nie spodziewam się tu żadnego skoku w górę, bo mamy mnóstwo czynników deflacyjnych z otoczenia i relatywnie wysokie jeszcze wciąż stopy procentowe w Polsce, czyli też ten czynnik monetarny w Polsce wciąż pozytywnie wpływa na niską inflację. Więc ta inflacja zaskakiwała in plus jako taki czynnik makroekonomiczny już wcześniej i wydaje mi się, że jak to połączymy właśnie z mniejszą dynamiką wzrostu płac, ostatni odczyt jest 7,6 chyba procenta rok do roku za wrzesień i po pierwsze to jest nieźle, bo to jest powyżej inflacji, czyli realnie ludzie zarabiają rok do roku więcej, siła nabywcza gospodarstw domowych rośnie, a z drugiej strony nie jest to tak duży skok jak jeszcze pół roku temu czy rok temu, gdzie było to rzędu powyżej 10 rok do roku. Skala wzrostu płac to przede wszystkim ta płaca minimalna.
I to była też presja na właśnie inflację.
Na inflację, na przedsiębiorców, bo to duże koszty, bo były dwa problemy parę miesięcy czy parę kwartałów temu dla przedsiębiorców. Wysokie płace uciekające, no i oczywiście koszty energii. Jedno i drugie w tym roku schodzi w dół. Mamy też dużo niższe koszty energii oraz tych surowców energetycznych, czy paliw, które wpływają na niższe koszty firm. No i teraz przedsiębiorcy widzą, że te wzrost tych płac dalej rośnie, ale nie tak szybko. Więc jest stabilnie, no i wyraźnie się poprawił sentyment i mamy odczyt też z produkcji przemysłowej, która nieoczekiwanie powyżej konsensusu znowu istotnie wzrosła w ostatnich miesiącach, ale już sygnały były od kilku miesięcy, że tam jest delikatne ożywienie. Po raz pierwszy od wielu kwartałów, bo przemysł czy produkcja przemysłowa w ostatnich, no właściwie latach cierpiała.
I to, co pan wspomniał, że pomimo tego, że tempo wzrostu wynagrodzeń spada, spada też inflacja, realne dochody Realnie po prostu Polacy zarabiają, widzą to i też śmielej wydają. Stąd ta sprzedaż detaliczna, która też zaskakuje pozytywnie.
Tak jest. No i dorzućmy do tego te obniżki stóp, które już miały miejsce, czyli każde 100 punktów bazowych obniżki stopy procentowej wpływa na koszt kredytu. Ci, którzy już mają kredyty, no to jest po kilkaset złotych miesięcznie więcej w kieszeniach. No raczej nikt nie robi lokaty z kilkuset złotych, to będzie konsumowane. A więc te środki do wydania rosną. No i to znowu kolejny element dla optymizmu, kolejny element wspierający wydatki i konsumpcję, a to buduje PKB. No i to jest środowisko dla naszych firm.
Mhm. Tak, czyli to jest dobre środowisko dla naszych firm, takie wewnętrzne. Panie Mariuszu, a teraz zewnętrzne, bo no jest kolejna runda rozmów pokojowych. Wydaje się, że mieliśmy już wcześniej takie próby i rynki reagowały na to. Wydaje się, że ten plan pokojowy, no może nie zajmujmy się poszczególnymi punktami, bo on się zmienia i wiemy, że to tak naprawdę ostateczny kształt pewnie będzie jeszcze inny, ale po tych rozmowach w Genewie sygnały z Ukrainy są takie, że po tych korektach, zmianach Ukraina wysyła takie sygnały, że on jest akceptowalny przez nią ten plan. Widzieliśmy też wczoraj reakcję na naszej giełdzie tak naprawdę w południe, gdzie złoty się umocnił, ruszyły banki, właśnie te nasze banki po ponad 3% i to było tak trochę komentowane, że to jest właśnie znów powiedzmy odbierany jest, tak, czy po prostu dyskontowany jest ten pokój na Ukrainie. To jest bardzo ważne, to jest ważne dla naszej gospodarki, dla naszej giełdy. Zakończenie wojny?
Tak, no jakby ta kwestia zakończenia lub no choćby zawieszenia nawet jest bardzo ważna. To znaczy istotnie to zmniejszyłoby, abstrahując od punktów, jak to dokładnie będzie, w mojej ocenie, ale ogólnie rynki to odbiorą in plus, obojętnie jak my to politycznie oceniamy, czy jak to rozumiemy, i czy to się skończy, i czy będzie pierdyszka, to w ogóle bez znaczenia.
Tak, właśnie.
W krótkim i średnim terminie jest to bardzo dobre, bo z konfliktu gorącego, który jest nieprzewidywalny w swojej istocie, jak tam Taleb pisał już bardzo dawno, czy zawieszenie, czy pokój, to odsuwamy nawet tą pierdyszkę o lata. Więc to jest bardzo dobre, zmniejszyłoby ryzyko. Może trochę wczoraj rynek pod to zagrał, ale ja uważam, że cały rynek, w tym inwestorzy zagraniczni, którzy lubią te nasze banki, duże spółki, generalnie mało rozgrywają to. W ogóle w zakładach bukmacherskich to, że będzie pokój, to jest jakieś 17%. Mało szans dają. Tyle już było tych iteracji podejść, że mi się wydaje, że rynek, że w cenach na pewno nie ma pokoju. Natomiast ja oczywiście obserwuję to, śledzę, bo uważam, że to w takim horyzoncie właśnie, nazwijmy to strategicznym dla naszego rynku i dla całego przyszłego roku byłoby bardzo ważne, więc mnie to interesuje. Tylko ja mam odmienną opinię niż powszechna. To znaczy ja uważam, że ten pokój Jest bardzo dobry, te warunki ogólnie. I ten pokój jest bardzo dobry dla Ukrainy i absolutnie nieakceptowalny dla Federacji Rosyjskiej. I raczej tu się spodziewam finalnie przyczyny, obojętnie jak to rozegrane będzie, że tego pokoju nie będzie, bo to jest strategiczna przegrana. Nie po to atakowano kiedyś Kijów, bo teraz już nikt tego nie pamięta, ale miał być Kijów podbity, miał być rząd zmieniony, miał być cały kraj. Pierwszy punkt mówił o niepodległości. O stratach terytorialnych to jest jasne, ale o niepodległości. Tak, o drodze jakiejś do Unii i tak dalej. Już nie ma co analizować szczegółowo, bo te punkty to znowu to jest taka, to już jest wręcz zabawne, że po raz kolejny administracja Trumpa, czy Trump, obojętnie jak to powiemy, rzuca jakieś takie abstrakcyjne rzeczy, jak z tymi taryfami.
Tak, tak.
To 50, 100%.
Tak.
I na końcu mamy 10, 15. Tak? I wszyscy się ekscytują, w ogóle mają sukces. No bo przecież nie jest te 50, tylko te 15. No i oni chyba się tam w tej Ameryce śmieją, że to wystarczy rzucić jakieś abstrakcje, wszyscy przeżywamy, potem dwa kroki do tyłu, a gdzieś jakieś parametry są moim zdaniem absolutnie akceptowalne na ten moment. Tak? To przecież świat się nie kończy. Jeżeli kiedyś Federacja Rosyjska osłabnie, to można odzyskiwać tereny i trzeba wziąć pod uwagę, że Krymu nie ma, upraszczając, tak, Krymu Ukraina nie ma od 2014 roku. To nie ma nic do tego Trump, tylko po prostu to jest taki de facto, nie de jure oczywiście, straty terytorialne zaczęły się już wtedy. Więc dla rynku byłoby to bardzo korzystne. Moim zdaniem prawdopodobieństwo, że to zajdzie, jest małe z uwagi na to, że z punktu widzenia Federacji Rosyjskiej, która chce ugrać całą Ukrainę i uważa, że wygrywa tę wojnę, tak przynajmniej analitycy twierdzą wojskowi, to tego pokoju może nie być, tak? Zobaczymy, jak to będzie rozegrane, więc
To poczekamy właśnie na kolejne dni i tygodnie, co one przyniosą. Będą kolejne spotkania, chyba w przyszłym tygodniu Witkoff jedzie do Moskwy, się spotyka.
tak jest.
Panie Mariuszu, to teraz jakby nakreśliliśmy sobie taki obraz ogólny, a przejdźmy do rynku akcji. Pan zarządza funduszem. Była niesamowita. No, jesteśmy w hossie, tak? W październiku rekordy tutaj WIG ponad 114 tysięcy, WIG20 ponad 3 tysiące i od tego czasu jesteśmy w takiej, no powiedzmy, delikatnej korekcie.
Tak. Kolejny rok.
Na razie ta korekta, jak tutaj piszemy dzisiaj, to jest rzędu 4%. Pana zdaniem, czy pan jest właśnie w gronie tych pesymistów czy optymistów? Czy uważa pan, że to jest początek zmiany trendu i te wyceny naprawdę już zaszły za wysoko? Czy to jest taka korekta, która jak, nie wiem, poprzednie skończyła się tym, że spadły wyceny i to był moment zachęcający do dalszych zakupów akcji?
No tak, takie korekty 4-5% w trendach silnych, zarówno spadkowych, jak i wzrostowych, takie korekty, czyli jak spadkowe to oczywiście w górę, teraz w dół. Po pierwsze są naturalne, tak? Po drugie wcale jeszcze nie muszą mówić o zmianie trendu.
Dlatego tak ważna jest ta nasza rozmowa wstępna o makro, no bo w jakim otoczeniu miałaby wejść bessa, tak? Że nasze PKB rośnie kwartał po kwartale, bo to jest cała dynamika. Jak weźmiemy się, cofniemy 12 miesięcy, to czwarty kwartał może być około 4 punktów i tak dalej. Gdzie spółki raportują rok do roku lepsze.
Rewelacyjne wyniki.
Tak, w większości, no jakby nie wszystkie, ale co do zasady bez problemu można selekcjonować. Dalej te spółki nie są drogie mimo tej hossy, bo my z bardzo niskiej bazy w 2022 wystartowaliśmy, czyli z głębokiej bessy i ze skrajnego niedowartościowania. Banki chodziły po abstrakcyjnych wycenach wtedy, więc one zyskały bardzo dużo, ale dzisiaj średnie takie wskaźniki na giełdzie nie są wygórowane i one są średnie wskaźniki poniżej swojej średniej wieloletniej. Trochę to brzmi tak słabo w opowieści, ale do tego to się sprowadza. Czyli my nie jesteśmy przewartościowani. Oczywiście są poszczególne papiery, które mogą być trochę za drogie i tak dalej. To jest normalna sytuacja. Mamy kilkaset spółek, tak? A więc jest czego wybierać. Nie jesteśmy za drodzy i jeszcze perspektywy zarówno makro, jak i spółek, przynajmniej na najbliższe kilkanaście miesięcy, tak? Do końca przyszłego roku, 2027 też, są niezłe. Też inwestycje się poprawiają, nie tylko KPO, ale i w firmach, więc ten horyzont, no mówię, na minimum kilkanaście miesięcy w otoczenia jest dobry. I teraz trzeba sobie wyobrazić, że zmiana trendu to jest 20, 30 i więcej procent w dół. To dlaczego ma się jeszcze przecenić? Nie jest drogo? Wszystko jest możliwe, tak? Jeżeli jakieś tam złe scenariusze czy czarne łabędzie. Ale tak, czy zdroworozsądkowo, czy na logikę, prawdopodobieństwo, że będziemy kontynuować trend, jest po prostu większe. I ja jestem umiarkowanym optymistą, nie co do makro, bo makro jest oczywiście mocne i raczej mało zagrożone są te dobre wskaźniki w najbliższych miesiącach, ale co do koniunktury jestem umiarkowanym optymistą, bo nigdy nie wiadomo, gdzie tam te emocje zagrają, tu już wchodzi też na rynek ten element behawioralny, emocji, więc jakieś korekty mogą być. Ja obstawiam, że w horyzoncie tam czy tygodni, czy miesięcy kolejne ATH, czyli nowy szczyt jest możliwy. Taki dzień jak wczoraj na WIG-u, tak.
Na WIG-u, tak.
A WIG20 to jest jeszcze jest to samo, tylko tam jeszcze trzeba pamiętać, że on pomniejszany jest, bo dywidendy, tak, więc on nie jest też, on jest też bardzo wysoko, tak, jakbyśmy dorzucili.
To jest to samo, tak. Za dywidendy, tak. Tak, jakbyśmy tak, wzięli ten return, tak, to
Więc to jest świetny, świetny rok, to się zgadza, ale to nie
Czyli panie Mariuszu, czyli pomimo tego świetnego roku, pomimo tej hossy trzyletniej, tak, gdzie od października chyba 2022, tak, indeks WIG-u rósł o 145%, to nadal pan, patrząc na kolejne kwartały, na przyszły rok już takie spojrzenie robiąc, to widzi pan szansę na kontynuację tych wzrostów, tak, i na nowe rekordy? Czy nie wiem, ale to już jest szansa na wzrosty rzędu kilku, kilkunastu procent czy kilkudziesięciu?
Czy tak, wydaje mi się, że żeby dogonić te średnie wieloletnie dla spółek, to mamy miejsce na małe kilkanaście procent wzrostu. Zależy od branży, od kilku do małych kilkunastu, tak? No jakby banki są już bardzo blisko, ale też jeszcze mają miejsce do swoich średnich wieloletnich. Ale jeżeli dorzucimy, gdyby wyniki były płaskie, ale jeżeli dorzucimy rosnące wyniki kolejne od kilku nawet do kilkunastu procent, to są spółki, które dowożą wyniki plus 20 w górę.
I to też takie, które mają ekspansję międzynarodową, tak? Bo to trzeba jeszcze też oderwać, że niektóre spółki jakby nie są z polską gospodarką wprost związane, bo już wyszły z kraju dawno i się rozwijają. No to jak to dorzucimy, to miks tych dwóch rzeczy daje potencjał na kilkanaście procent i jesteśmy w tych samych wycenach co teraz, bez problemu. Jeżeli mielibyśmy dążyć do skrajnego przewartościowania, co się zdarza na rynkach, tak, czy jakiś optymizm, euforia, hossa, to może zrobić małe kilkadziesiąt. Powtórzenie takiego roku jak ten z taką dużym, mało prawdopodobne, bo ta baza była niska i tak dalej, więc tylko, że to już naprawdę byłoby, może nawet by nie było dobre. To znaczy by się rynek przegrzał i potem można by odczuć bardzo dotkliwą bessę, gdyby tak gwałtownie rosło. Więc ja tu jestem w tym sensie też właśnie umiarkowanym optymistą. Zróbmy grube kilka albo małe kilkanaście od teraz, tak? To i tak jesteśmy wyżej. Jak będziemy dobrzy w selekcji spółek, to zrobimy plus więcej trochę do tego, co rynek daje. I to jest bardzo okej. To jakby wtedy dalej mamy bazę, nie ma przegrzania rynku, inwestorzy zadowoleni i możemy śmiało patrzeć, co dalej, tak? No bo
A czy tutaj inwestorzy nie powinni się martwić, no może nie martwić, ale takie ryzyko ze strony polityków naszych, bo widzieliśmy, co się działo w sierpniu, tak? Ta powiedzmy ustawa podnosząca CIT dla banków. Oczywiście banki bardzo mocno wtedy zostały przecenione, ale widzimy, że pomimo obniżek stóp procentowych te wyniki banki dowożą w tym roku, tak? I ten indeks już tak naprawdę połowę prawie tej straty, albo nawet więcej odrobił. Czy potem w kolejnych, tak, tydzień, 2 tygodnie temu mieliśmy sytuację z energetyką, tak? Pojawia się znów propozycja ustawy dotykająca kolejną branżę i też jest mocna przecena, tak? Czy tutaj i to, co mówiliśmy na początku, te duże potrzeby pożyczkowe na przyszły rok, to jest chyba rzędu ponad 440 miliardów złotych. Czy tutaj właśnie nie ma takiego ryzyka, że szukanie tych pieniędzy będzie wiązało się z tym, że tutaj mogą być dociskane poszczególne sektory, poszczególne branże i to się może znacząco odbijać na wycenach?
Tak, tu pełna zgoda, to znaczy nasi politycy, nawet na przestrzeni historii, ja jestem od połowy lat 90. na rynku i nieraz to widziałem, w ostatnich powiedzmy 15-20 latach to były bardzo istotny był wpływ polityków i on in minus co do zasady w większości, tak? Powiedzmy wprowadzenie takiego programu PPK, tak, no in plus, ale co do zasady in minus i znowu to mamy. To znaczy głównie chodzi o nieprzewidywalność i takie zaskakiwanie rynku, bo to, że będzie jakiś rodzaj podatku na banki, okej, to rynek wiedział, ale sposób, skala to jest, no delikatnie mówiąc, nieprofesjonalne.
Dokładnie.
I to było bardzo źle odebrane, szczególnie przez zagranicę. Zajęło bankom wiele miesięcy, dalej nie odrobiły, tak, więc to, a dekapitalizacja od szczytu do takiego najgłębszego zejścia tych banków była rzędu prawie 50 miliardów na wycenach banków.
Tak, nie odrobiłeś. Mhm. Mhm.
A mówiliśmy o kilku miliardach, 6,5 wpływu w przyszłym roku i w dekadę 20 miliardów.
Przy czym zabieramy z wyceny nie jakimś abstrakcyjnym ludziom. Wszystkie OFE, PPK, czyli my wszyscy mamy w tym udział, więc to jest absurdalne działanie. Jeżeli mamy takie potrzeby, można by rozważyć, umówić się, zawrzeć coś w rodzaju paktu społecznego. To się robiło, to nie jest abstrakcja, co mówię. Niemcy to zrobiły 20 parę lat temu. Po 90 latach trudnych umówiły się na brak podwyżek i tak dalej. Można by na przykład ogólnie podnieść podatki na kilka lat. Wszystkim równo, tak? Nie uderzać w te banki. Banki natomiast w jakimś tam sensie spróbują to pewnie przenieść na konsumenta. Już pokazały teraz po zmianie tego CIT-u, agregując cały jego wpływ, pokazały prognozy analitycy dla banków i banki same to potwierdzały, byłem na wielu konferencjach, słuchałem, co mówiły zarządy, że ten rok oczywiście będzie rekordowy, a przyszły będzie plus 2, plus 6% na wynikach. Dlaczego?
Niższe stopy, akcje.
Niższe stopy i akcja kredytowa rośnie, tak? No i oczywiście w jakim sensie przerzucą. My i tak mamy te kredyty tak drogie, dlatego że wcześniej no, mamy podatek od aktywów. My już dodatkowo opodatkowujemy banki i to wciąż jest, zresztą ten podatek tam od 2,7 będzie troszkę obniżany. Więc trochę to się przeniesie na klienta końcowego, niedużo. I de facto te banki i tak sobie z tym poradzą, bo to jest dobra branża, świetna akcja kredytowa w tym sensie, że mało straconych kredytów i tak dalej. Gospodarka się będzie rozwijała, wolumeny więc urosną. Więc coś, co jest jakimś filarem naszej giełdy, dostało hamulec, ale nie taki, który powinien w moim przekonaniu zbudować bessę. Bo my nie mówimy o istotnym zmniejszeniu zysków, tylko spada dynamika i wynik rok, dwa powinien być płaski. Potem oczywiście ten CIT ma spadać. Zobaczymy. Słabe z punktu widzenia rynku i ogólnie decyzyjności, ale do rozegrania zajęło zagranicy i analitykom sporo czasu i dalej jeszcze obserwują, co finalnie będzie, bo najgorsza jest ta niepewność, czy będzie podpisane.
No, czekamy, tak. Czekamy na... Dokładnie, tak. Czy to będzie ta wersja, czy być może będzie jakaś wrzutka z nową ustawą.
Więc znowu, tak, z jakimś projektem, bo przecież gabinet prezydenta wrzuca różne zagrania, więc zobaczymy. No i znowu ta niepewność, tak, polityków. Rozegrajmy to, jeżeli to będzie schodzące, ten CIT zaakceptowane, wydaje mi się, że to już jest w jakimś sensie w cenach. Jeżeli pod te makro banki faktycznie kwartał po kwartale będą pokazywały, że akcja kredytowa rośnie, czyli wynik odsetkowy nie spada, bo jeszcze spadające stopy też zabierają, tak, z marży, więc jeżeli będą pokazywały w kwartał do kwartału, to i one urosną.
Z marży, tak.
I znowu, no nie tyle, co historycznie, ale jakiś potencjał wzrostu jest.
No tak, ale te banki są takim gwarantem, powiedzmy, hossy tutaj, bo są dywidendy, są znaczącym, płynnym sektorem, zagranica, że tak powiem, lubi ten sektor.
Hossy, dywidendy, tak, bo płacą dywidendy, więc
Panie Mariuszu, to powoli zbliżamy się do końca. Wspomnieliśmy o tym, o bankach, że to będą rekordowe wyniki, ale rekordowe wyniki będą miały też Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych, ta branża, bo jak tutaj ostatnio patrzyłem, to mamy chyba po październiku, to jest 22 miesiąc, powiedzmy, z dodatnim bilansem sprzedaży całego, patrząc na cały sektor TFI.
Jak w państwa funduszu? Jak sobie radzi Mount TFI? Macie dodatnie napływy, duże to są kwoty?
No jak na Mount, który jest no, prywatnym, niedużym TFI, to są duże, czy w naszej ocenie nawet bardzo duże, to jest świetny rok. Oczywiście przede wszystkim na dług, taka specyfika też, te przyrosty w zasadzie, te miniony, tak.
Tak. Czyli tak jak w całym sektorze, bo tak naprawdę pieniądze płyną do strategii właśnie obligacyjnych, tak?
Ja mam tego pecha, że oczywiście zarządzam funduszem akcyjnym i on początek roku miał świetny, teraz Polacy bardzo mają taką dużą awersję, więc jak rośnie, to już nie jest tak jak kiedyś, że jak jest hossa, to tam się dokładają. Więc ja mam taki stabilny tam 0 plus, jeżeli chodzi o napływy, ale na dług mamy ogromny i w szeroko rozumianej usłudze zarządzania aktywami, która wystartowała, też widzimy absolutnie rosnące zainteresowanie Polaków inwestycjami kapitałowymi, tak? Ten dług fajnie, bo on też od kilku lat dług, czyli fundusze dłużne, tak? Jakby dowozi dobre wyniki i on bije inflację, bije lokaty bankowe, to bardzo ważne. I jeszcze perspektywa na następne miesiące też jest taka. Nie jest nic w tym złego, to jest normalne na całym świecie, że większość inwestowanych pieniędzy jest nie na rynkach akcji, tylko na rynkach obligacji plus alternatywne klasy aktywów. Więc tak, my oczywiście to czujemy, to jest świetny rok.
A co z tą usługą zarządzania aktywami, z którą wystartowaliście? Tam były takie cele zarządu chyba 100 milionów złotych w tym roku.
Tak.
Już macie tę kwotę? Będzie za chwilę?
Jest blisko.
Czy?
Wydaje się, że ten agregat tam plus minus może jakieś pojedyncze miesiące 100 milionów w pierwszym roku działalności. Wystartowaliśmy realnie od lipca, czyli z pierwszymi umowami od lipca. Jest w zasięgu, w 6 miesięcy to był świetny wynik. To właśnie pokazuje to, że to zainteresowanie rośnie. To już nie jest tak, że tylko nieruchomości, że Polacy to tylko nieruchomości. Jakby zrozumienie, że trzeba dywersyfikować po klasach aktywów jest. Więc ta usługa nam bardzo dobrze się wpasowała w potrzeby klientów, którzy częściowo korzystali już z jakiegoś doradztwa. Te fundacje rodzinne też część zakłada. Są wyraźne też jakby nadwyżki. Ta nasza usługa jest też kierowana jakby dla wąskiej grupy, bo my to robimy z inwestorami profesjonalnymi, którzy już muszą mieć doświadczenie i tak dalej. Ale no widzimy, że to świetnie wpasowało się w potrzeby rynku. No i no tak nie chcę zapeszać, ale to wygląda fajnie też na przyszły rok.
Jakieś nowe usługi, nowe produkty? Coś macie na...
Otworzyliśmy fundusz oparty o branżę krypto, że tak się wyrażę, i chociaż on nie tyle inwestuje w kryptowaluty, ile działa na tym rynku i też sobie dobrze pracuje. Teraz są duże wahania, więc to jest dobry test dla tego funduszu.
A, Big Bitcoin niedawno szczyt, potem 30%, chyba 35% nawet zjazd.
Tak, a teraz z mojej perspektywy jakiś rodzaj alternatywnej klasy aktywów, tak? Jakby trzeba to rozpatrywać, powinien mieć większą zmienność, okej, różne tam są przyczyny, chyba regulacyjne w Stanach. Także to uruchomiliśmy, mamy tutaj też plany na przyszły rok, jak już będziemy tak trochę okrzepli z tym, to wejdziemy. Natomiast skoncentrujemy się też bardzo mocno, żeby tą usługę zarządzania szeroko plasować, bo ona rozwija nam całe towarzystwo i nasze fundusze i jest bardzo elastyczne, tak, bo tam się już buduje strategię i szyje pod wymagania i nie trzeba już być tylko z tym produktem w konkretnych funduszach Mounta, można i trzeba wychodzić i na kraj, i na zagranicę. Więc nie wykluczamy, że będą też nowe fundusze w przyszłym roku, ale to jest, nasze podejście jest takie, że my musimy mieć pełną świadomość, żeby w krótkim, dosłownie w krótkim czasie zebrać taką pulę aktywów, żeby do tego nie dokładać, jakby to jest takie podejście. Więc korzystamy na tym rozwoju.
A w takim małym, powiedzmy prywatnym, niedużym TFI to jaka to jest ta granica aktywów, żeby się właśnie nie dokładało?
To nawet nie jest kwestia w skali funduszu, tylko kosztów, jakie generuje otoczenie, tak? Czyli instytucje, depozytariusz i te wszystkie rzeczy razem.
No tak. No.
Chodzi o to, żeby te koszty nie ciążyły na wyniku w sposób istotny. Więc takie małe kilkadziesiąt milionów to jest w ogóle minimum. Od 100 milionów one już, no nie, że są niezauważalne te koszty działania, tak, jak tych wszystkich naokoło, te wszystkie podmioty, jak wyceny, księgowość, depozytariusz, to co my musimy udźwignąć, żeby to robić, to wydaje się, że 100 milionów to już jest naprawdę przyzwoita kwota. No ale no, trzeba te seedowo, te małe kilkadziesiąt milionów na starcie w parę miesięcy zebrać.
Na koniec, panie Mariuszu, to bym poprosił pana o takie podsumowanie naszej rozmowy i takie spojrzenie na 2026 rok już dosłownie w dwóch, trzech zdaniach. Pan powiedział, że jest pan optymistą, jeśli chodzi o gospodarkę, umiarkowanym optymistą, jeśli chodzi o giełdę. Tak mniej więcej to zabrzmiało?
No i to trzeba powiedzieć tak, że otoczenie makro bardzo jest wspierające dla rynków kapitałowych, w szczególności dla akcji, niska inflacja, a wzrost jest, ale nie deflacja, tak? Niskie stopy procentowe, silny konsument. I te makro będzie na pewno wspierało, więc jeżeli chodzi o makro, jestem spokojny. Jestem też dość spokojny, jeżeli chodzi o Amerykę, też nie widzę tam recesji, co jest bardzo ważne, bo to jest ten główny rynek świata. Też trzeba zobaczyć, że azjatyckie rynki trzymają się bardzo mocno. Też to nie jest takie, czy nie było takie oczywiste w poprzednich latach, więc otoczenie Dobre i tu jestem optymistą. Jeżeli chodzi o polski rynek, to i ta nasza geopolityka, i nasi politycy, i ileś tych ryzyk związanych z deficytem jest, więc tu jestem umiarkowanym optymistą. Raczej spodziewam się plusu i fajnego następnego też roku, więc tak to widzę.
Czyli szanse na nowe szczyty na WIG, ewentualnie wzrosty rzędu nawet kilkunastu procent są przeplatane jakimiś korektami.
Tak. Są korektami, korekty są bardzo dobre dla rynku, studzą głowy i dają szansę, żeby ten trend wyciągał się w czasie. Na ten moment istotnych elementów odwrócenia trendu nie widzę, a więc trzeba grać z trendem i trzymać się tego.
Trzeba grać z trendem i to jest dobre podsumowanie naszej rozmowy. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Mariusz Jagodziński, doradca inwestycyjny, zarządzający funduszami, członek zarządu Mount TFI. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.